Poranek Radia T O K F M.
Panie marszałku, ale czytam tak jeszcze pana Winnickiego.
Ja jeszcze raz pani powtórzę, no jeżeli pani redaktor, to nie...
Precz z tym bandyckim rządem, precz z tym bandyckim reżimem.
No ale to niech pani rozmawia, niech pani rozmawia, niech pani rozmawia z panem Winnickim. Ja mówię, mnie śmieszy.
No ale pan szedł z nim ramię w ramię w tym marszu.
Nie, ram, nie, nie, nie ramię w ramię, pani redaktor, to po pierwsze mówię. Ja szedłem ramię w ramię z kim? Z Przemysławem Wiplerem, który przed chwilą komentował u pani ten marsz, jest częstym gościem, z kolegami prezydenta Komorowskiego z jego partii, w tym z jego szefem partyjnym, panem posłem Mirosławem Styczniem i z panem Krzysztofem Oksiutą, to są koledzy prezydenta Komorowskiego ze Stronnictwa Konserwatywno-Ludowego.
Nie no, pan Oksiuta teraz jest w ruchu narodowym, już walczy o, o mocarstwową.
Nie no, razem działali, razem działali w Stronnictwie Konserwatywno-Ludowym, no, no, no razem, razem tam parę lat temu, razem tam parę lat temu działali.
Ale pan Oksiuta teraz widzę, już się stał narodowcem.
Z Cezarym Mechem, z Robertem Kuraszkiewiczem, z P J N.
Mhm.
Tam szli bardzo, tam szli bardzo różni, tam szli...
I to razem z antysemickim O N R-em. Bardzo z antysemickim O N R-em i z panem Kobylańskim, który oskarża Lecha Kaczyńskiego tak samo, że sprzyjał Żydom.
Pani redaktor,
Z, tym, z tymi wszystkimi pan właśnie manifestował przywiązanie do ojczyzny.
pani redaktor, ja pani coś powiem. Naprawdę zachowajmy trochę przyzwoitości.
No ale pan Kobylański jest w komitecie honorowym.
Ja dwa lata temu, ja dwa lata temu nie wszedłem do komitetu tego marszu. Brałem w nim udział w solidarności z jego uczestnikami, z kilkudziesięcioma tysiącami uczestników. Natomiast pani redaktor, pani kolega redakcyjny, pan Seweryn Blumstein, tłumaczył ludziom, którzy przyszli innym Polakom uniemożliwiać odbycie pokojowej manifestacji, że nie powinni tak ostro, że pobicie nie jest racjonalne i tak dalej. Niech pani sobie przeczyta artykuł Dawida Wildsteina relacjonujący spotkanie Seweryna Blumsteina z uczestnikami tych wszystkich blokad, całej tej agresji.
Panie marszałku, ja potępiam wszelką przemoc, tylko że w tym roku ze strony lewicy przemocy nie było.
O, otóż, o, i, i takiego potępienia, pani redaktor, i takiego, i takiego potępienia oczekiwałem, dlatego że jeżeli chodzi o ugrupowania skrajne, a co pani ma pytać?
Potępiam. A ja pana pytam o Kobylańskiego.
Przecież ja, yy, ja nie jestem członkiem Komitetu Honorowego tego marszu, ja byłem jego uczestnikiem.
Jest, był w komitecie honorowym tego marszu. Ale pan go legitymizuje. Na przykład Bronisław Wildstein, ani Paweł Kukiz, ani Bronisław Wildstein, ani Paweł Kukiz na przykład nie poszli w tym marszu po to, żeby nie maszerować razem z O N R-em, który jest po prostu antysemicki, panie marszałku.
Nie, ja nie udzielałem takiego poparcia jak Seweryn Blumstein tym blokadom. A ja poszedłem, dlatego że ja dwa lata temu, co zrobi, to co zrobił w tym roku yy, yy, Tomasz Terlikowski, Paweł Kukiz, ja to zrobiłem już dwa lata temu.
No to dlaczego w tym roku pan tego nie zrobił?
Dlatego, że kilkadziesiąt tysięcy ludzi, którzy tam byli, to nie są ludzie, którzy podzielają poglądy Komitetu Honorowego czy wprowadzanie tam pana Kobylańskiego. Gdyby nie było pana Kobylańskiego, to byście nie mieli czego atakować. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o pana Kobylańskiego, to moje stanowisko wyrażało moje stanowisko jako marszałka Sejmu i relacje między parlamentem a organizacjami polonijnymi.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Musimy kończyć.
Moje stanowisko jest takie same jak stanowisko wszystkich rządów, łącznie z tymi rządami, z którymi wtedy współpracowałem, Marcinkiewicza, Kaczyńskiego.